Czekoladnicy w Wedlu od pokoleń przekazują sobie wiedzę, jak tworzyć wedlowską czekoladę gorzką. Z najlepszego kakao z Ghany. By gorzka była gładka, krucha, miała intensywny zapach i smak. Przyjemność. Tak. Wedel. Czas na przyjemność.
Razem z tobą narodził się nowy styl. Wszystko, co robisz, ma być wyjątkowe. Tak jak wyjątkowy jest Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Maxi King. Na bogato.
W euro obniżki na obniżki, ekstra rabat na już przecenione produkty. Użyj kodu EURORABAT i zgarnij ekstra zniżkę. Zmywarka Electrolux łącznie z kodem 300 zł taniej. Smartfon Samsung łącznie z kodem 500 zł taniej i dodatkowo pół roku nie płacisz. W sklepach przez infolinię i na euro.com.pl.
Spróbuj gumy Halls. Halls, oddech bliżej.
Od pierwszych chwil byłaś obok. Powtarzałaś, że życie to drobne momenty, a te z najbliższymi zapamiętujemy na zawsze. Teraz, kiedy mnie potrzebujesz, będę blisko ciebie. Chorowanie to wciąż życie, które można wypełnić sensem. Puckie Hospicjum. Przekaż nam 1% podatku. Pomóż nam być blisko, blisko chorego.
Baby, oh, can't you make up your mind? Oh.
Tak wiele dobrego na stacjach Orlen. Pyszny wrap w promocji za 5 zł po zatankowaniu za minimum 100 zł.
Tempo życia wpływa na Twoją skórę? Czas przywrócić jej energię z Nivea Q10 Energy. Formuła łącząca 3 antyoksydanty, koenzym Q10, witaminy C i E, natychmiastowo przywraca skórze blask i redukuje zmarszczki. Promienna, pełna energii skóra dzięki sile 3 antyoksydantów w nowej linii Q10 Energy od Nivea. Wypróbuj nowe ampułki Nivea Q10 Energy z mocą witaminy C. Natychmiastowe rozświetlenie i redukcja zmarszczek. Nowość, kuracja w ampułkach od Nivea.
Good girl and very good girl, the new Eau de Parfum by Carolina Herrera.
Będziesz świetnym adwokatem.
Zdasz ten egzamin, mamo.
Gdy w tak wyjątkowych sytuacjach nagle łapie mnie ostry ból, nie mogę ryzykować, że mój lek nie zadziała, a ja zniknę. Dlatego sięgam po najsilniejszy Ibum, Ibum Supermax.
To jedyna dostępna na rynku kapsułka z najwyższą dawką ibuprofenu, aż 600 mg. Ibum Supermax. Najsilniejsza kapsułka na ostry ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
O nie, znowu ten kwaśny posmak.
Przybyłem z pomocą, co się dzieje?
Ale pali. Wydaje mi się, że za dużo zjadłem. Mój przełyk płonie.
To zgaga i niestrawność. Mam na to szybki sposób. Gaviscon to unikalny lek, który natychmiast łagodzi przełyk i jako jedyny z dostępnych na rynku działa na wszystkie przyczyny zgagi, tworząc barierę na treści żołądka. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy może być coś równie okropnego jak atak kolki nerkowej? Tak, drugi atak kolki nerkowej. Zapobiegaj kamicy, wypróbuj fitolizynę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Justin i Jeremiah to dwaj przyjaciele z Tennessee, którzy porzucili wygodne życie, aby spełnić swoje marzenie o zostaniu legendą w świecie street artu. Książęta Graffiti to epicka podróż po Europie i nie tylko. Justin i Jeremiah z pewnością odcisną piętno na każdym mieście, w którym się zatrzymają. Jest jedna rzecz, co do której każdy może się zgodzić. Są całkowicie nieprzewidywalni. Książęta Graffiti w każdą niedzielę o godzinie 10:10 na antenie Adventure HD. Biwakowanie szybko staje się trendem stylu życia. A gdzie lepiej to zrobić niż w egzotycznych miejscach w Azji? W każdym odcinku tej wspaniałej serii biwakowicze uciekają od codzienności dzięki niezapomnianym doświadczeniom ekoturystycznym. Od ruchomych jurt w Mongolii i pływających namiotów w Kambodży po obóz Leopard Trail na Sri Lance. Luksusowe biwakowanie w każdą niedzielę o godzinie 14:50 na antenie Adventure HD. Burundi to niewielkie państwo położone w Afryce Wschodniej. Kawowce uprawiane są tam na małych plantacjach tradycyjnymi metodami. Ben zaryzykował wszystko i przeniósł tam swoją całą rodzinę. I ma 6 miesięcy na wyprodukowanie najwyższej klasy kawy. Stawką jest lukratywny eksportowy kontrakt. Projekt Kawa w każdy wtorek o godzinie 16:10 na kanale Adventure HD. Ekskluzywna podróż wśród czołowych projektantów superjachtów na świecie.
Seria koncentruje się na rzemiośle i projektowaniu jachtów od wstępnych szkiców, opracowań koncepcyjnych, aż po budowę i aranżację wnętrz. Sekrety superjachtów. W każdą środę o godzinie 20:10 w telewizji Adventure HD.